Witam, nazywam się Wojciech Bacwak. Opowiem dziś o produkcie z naszej linii produktów do impregnacji powierzchni brukowych, jakim jest NANOQUICK Bruk. Produkt jest wybrany przez firmę Semmelrock Stein Disagne i opiniowany przez dwa znakomite autorytety w branży betonów, głównego technologa tej firmy oraz technologa zakładu produkcyjnego. Ważnym elementem jest impregnacja i hydrofobizacja kostki brukowej, aby zachować jej wygląd i czystość na długi okres. Produkt ten wchodzi również w skład systemu NANOQUICK Protect jako jeden z elementów profesjonalnej systemowej ochrony. Aby skutecznie i profesjonalnie wykorzystać ten produkt, wystarczy, że wykonasz poniższe czynności. Aplikujemy produkt na umytą, spłukaną i osuszoną powierzchnię. Jest to kluczowy element procesu impregnacji kostki brukowej. Wspomnę, że posiadamy linię środków czyszczących oraz usuwających graffiti. Po wykonaniu poprzednich, kluczowych czynności przechodzimy do następnego etapu. A w tym etapie wykonujemy impregnację powierzchni brukowej poprzez naniesienie produktu NANOQUICK Bruk. Pamiętaj, aby wszystkie takie prace były wykonywane z zachowaniem zasad B H P. Odnośnie przestrzegania zasad bezpieczeństwa i zagrożeń, jakie z tego tytułu wynikają, nagram oddzielny film, abyś mógł się z nimi zapoznać. Abyś był na bieżąco z moimi poradami, zasubskrybuj nasz kanał firmowy, dodaj lajka i najważniejsze dla nas, abyś zaopiniował, czy moje porady pomogły Ci w wykonaniu prac. A teraz dalej zapoznajemy się z instrukcją wykonania. Zapewne masz ogrodowy opryskiwacz ciśnieniowy z mosiężną końcówką i długą lancą, abyś miał wygodnie podczas wykonywania tej czynności, jaką jest impregnacja. Jeżeli tak, to go wykorzystamy na tym etapie prac impregnacyjnych. Produkt przelej do opryskiwacza ogrodowego, tylko pamiętaj, ma być czysty i suchy bez obcych cieczy. A jest to bardzo ważna wskazówka. Gdy już masz produkt gotowy do nanoszenia, obierz odpowiednią metodę wykonania. Pamiętaj, że impregnujemy sektorami i jeżeli zamierzasz zrobić przerwę, to zakończ na pełnym odcięciu lub załamaniu kostki, abyś pamiętał, gdzie skończyłeś ten etap pracy. Następnym ważnym elementem prac jest to, abyś nanosząc produkt na powierzchnię wykonał to z zasadą nie przemocz, czyli nie pozostawiaj produktu na powierzchni. Bardzo ważna uwaga. Impregnuj tak, aby kostka była bardzo dobrze namoczona. Możesz nanosić kolejną warstwę z zasadą mokre na mokre, pamiętając, aby nie pozostawić produktu na powierzchni. Następnym ważnym elementem jest to, abyś wykonał to bardzo dokładnie, gdyż już po wyschnięciu produktu nie dołożysz go ponownie, ponieważ produkt jest na bazie wody, a efekt po wyschnięciu nie pozwoli już wodzie wejść do środka kostki.
Ten efekt końcowy nazywa się hydrofobizacją wewnątrzstrukturalną, która będzie chroniła kostkę na długi okres przed zabrudzeniem glonami czy porostami. Jeżeli już przebrnąłeś przez cały proces wykonawczy i zakończyłeś impregnację, chciałbym Ci pogratulować, że uważnie słuchałeś mojej wypowiedzi i się do niej zastosowałeś. Gratuluję profesjonalnie wykonanej impregnacji kostki brukowej. A teraz podpowiem Ci, że taka impregnacja zabezpiecza Cię też przed wnikaniem oleju, lecz z pewnym zastrzeżeniem. Olej musi być usunięty z powierzchni do dwudziestu czterech godzin od jego pojawienia się na kostce. Jeżeli chcesz uzyskać efekt mokrej kostki, to Twoja praca przyczyniła się do wykonania przyciemnienia bardzo profesjonalnie i z dużą oszczędnością głównego produktu, jakim jest NANOQUICK Bruk Wet. Ta impregnacja będzie służyła jako podkład pod prace przyciemniające. Wykonanie tej impregnacji przyczyni się również do równomiernego nałożenia produktu Wet. Produkt ten jest super opiniowany przez firmę Semmelrock Stein Design. Dziękuję Ci za uwagę, pozdrawiam i bądź ze mną w kontakcie na naszym kanale YouTube Wojciech Bacwak.